Oferta, która otwiera portfel klienta i trzy rzeczy, które musisz wdrożyć, żeby naprawdę zacząć sprzedawać i mieć super przygotowaną ofertę. Masz ofertę, klienci mówią, że jest dobra, że naprawdę to jest fajne. Niemniej jednak nie kupują. Tak zdarza się bardzo często, dlatego to powinien być punkt zwrotny, żeby się zatrzymać i zastanowić się nad tą ofertą. I w tym filmie pokażę Ci takie triki, które zmieniają Twoją ofertę, a może nawet nie chcę tego nazywać triki, ale takie sposoby, które przekazują lepszą wartość klientowi, tym samym zmieniają Twoją ofertę na bardziej wartościową. A więc zostań do końca tego wideo, bo będę w nim właśnie to pokazywać. Ale najpierw zasubskrybuj ten kanał, ponieważ będę się tu dzielić i dzielę się tutaj wiedzą, praktyką, którą zdobywam na co dzień, którą zdobyłam już wcześniej i są to tylko sprawdzone rzeczy, które u mnie zadziałały, zadziałały u moich klientów i które wynikają z mojego doświadczenia. Zanim zacznę Wam mówić o ofercie, to chciałabym Wam pokazać, jak wygląda cały ekosystem sprzedaży i co warto wziąć pod uwagę, jeżeli chcecie osiągać lepsze wyniki. Cały ekosystem sprzedaży składa się w pierwszym kroku od oferty. Potem składa się od odpowiedniego lead flow, czyli od pozyskania klientów na swoją ofertę. Jak już sobie możecie wyobrazić, bardzo ważna jest ta oferta, ponieważ to ona będzie powodować, że w łatwiejszy sposób będziecie pozyskiwać leady, czyli waszych potencjalnych klientów. Żeby pozyskać klientów, możecie działać wielotorowo. Może to być poprzez działania na social mediach, może to być poprzez reklamę płatną, może to być poprzez dłuższe formy, krótsze formy, dopasowanie odpowiedniego narzędzia, czy reklamy w Google, czy reklamy zupełnie innej, do tego, żeby zdobyć jak najlepsze zainteresowanie swoim produktem, czyli żeby dotrzeć swoją ofertą do konsumenta. Czyli mamy ofertę, potem zastanawiamy się, skąd mamy pozyskać tych klientów, kto jest jeszcze naszym klientem, bo to jest bardzo ważne i to jest nadrzędne, i potem jakimi narzędziami, czyli jaką drogę obrać do tego, żeby tego klienta pozyskać. I tutaj wyświetlę Wam właśnie ten schemat, który możecie sobie zobaczyć, zobrazować, żebyście wiedzieli, jak to wygląda cały taki ekosystem sprzedaży. Potem następny etap to są skuteczne rozmowy, tak? Które są zarówno w DM-ach, jak i telefonicznie, jak i umawianie spotkań, jak i prezentowanie siebie.
Ja ostatnio miałam na przykład na mentoringu osoby, które prowadzą działalność w obszarze nieruchomości i mają właśnie problem z pozyskaniem inwestora na coś, co jest bardzo dobrze zabezpieczone, na coś, co generalnie jak zaczynam z nimi liczyć, wygląda bardzo dobrze, właśnie dlatego, że nie potrafią prowadzić rozmów. I nawet przebywają w różnych środowiskach, które powodują, że tam są ich potencjalni inwestorzy, natomiast sam sposób prowadzenia rozmowy jest na tyle niewystarczający, że nie są w stanie nikogo do siebie przekonać i rozmowy kończą się na tym, a fajnie, super, no to dobra, to kiedyś tam to sprawdzimy. Czyli nie doprowadzają do dalszego etapu zainteresowania. I zobaczcie, oferta, potem określenie klienta, pozyskanie tego ruchu, potem skąd my chcemy pozyskać ten ruch, potem jak prowadzimy rozmowę, żeby zainteresować dalej, bądź jak budujemy zaufanie, że ta osoba będzie dalej chciała z nami rozmawiać i przechodzić dalej w tym procesie i potem zamknięcie całej sprzedaży i całego procesu. I teraz jeżeli widzicie teraz ten schemat i jeżeli sobie jesteście w stanie wyobrazić, że coś tutaj nie działa, czyli na przykład jeżeli mamy słabą ofertę, to ludzie mówią, jest okej, ale dalej nie idą za tym. I ostatnio na przykład dużo jest teraz takich rzeczy z rozwoju, z kobiecości, duchowości i wiele osób sprzedaje tego typu rzeczy. I ostatnio ktoś do mnie mówi, tak, no bo ja będę uczyć, jak na przykład rozpoznawać energię żeńską, męską, jak sobie z tym, jaki to ma wpływ. Ja mówię, no fajnie, no to to jest wiedza, czyli przekazujesz komuś wiedzę. A teraz klient na poziomie oferty to nie jest dla niego interesujące, no bo on może sobie to też przeczytać. Pokaż mu, jak on zdobędzie tą wiedzę i dobrze to zbilansuje u siebie, to jak wdroży te rzeczy i jak zmieni się jego życie, bo wtedy będzie to dla niego korzystne. Czyli nie budowanie pewności siebie jest ważne, tylko dokładnie jak mam to zrobić i jak to wpłynie na ciebie, tak? I to są różnice w ofercie. Ja jeszcze do tej oferty będę wracać, to jest tylko początek i pokażę Wam sposoby, jak możecie wypracować nad swoją własną ofertą. Natomiast zrozumienie całego tego ekosystemu sprzedażowego powoduje to, że jesteście zdecydowanie dalej i jeżeli zrozumiecie też ten cały ekosystem sprzedaży, to zaczniecie łatwiej wyłapywać swoje, no powiem tak kolokwialnie, dziury w nim, tak? Bo jeżeli mamy dobrą ofertę, mamy fajny content, dobrze pozyskujemy klientów, ale nie potrafimy rozmawiać, to też nam ta sprzedaż przecieka między palcami. I uszczelnienie całego tego procesu powoduje, że będziecie wychodzić zdecydowanie wyżej, tak? Często jest też tak, że na przykład pozyskujemy dużo leadów, ale niekwalifikowanych, tak? Czyli takich leadów, które nic później dla nas Nie są dla nas intratne, tylko się narobimy, jeśli chodzi o rozmowy, tylko prowadzimy dużo rozmów, damy bardzo dużo energii, ale nic tam to nie daje. Ale też może to wynikać właśnie z tego, że mamy źle zrobioną ofertę, źle sprofilowanego klienta i nie do końca odpowiedni przekaz, który do tego naszego idealnego klienta jest. I pierwszy taki element dobrej oferty to nie myśl, że będziesz mieć taką ofertę jak wszyscy. Nie porównuj, po pierwsze nie porównuj swojej oferty do kogoś innego. Oczywiście warto wiedzieć, jaka ona jest u konkurencji, natomiast zastanów się nad jedną ważną rzeczą. Czy twoja oferta faktycznie daje jakieś rozwiązanie klientowi? Czy twoja oferta jest ciekawa? Czy twoja oferta jest tylko prezentacją twojego produktu, czy jest pokazaniem pewnych rozwiązań, czy udogodnień, czy też inspiracji dla klienta, bo nie zawsze sprzedajemy rozwiązanie i pokazujemy problem, rozwiązanie, czasem robimy inspirację, czyli przenosimy go gdzieś w coś, co on chce, tak? I to jest szczególnie w branżach odzieżowych, biżuteryjnych i tego typu projektach, tam nie pokazujemy rozwiązań, tam dajemy inspirację. A inspiracją budujemy pożądanie. Pożądanie wywołuje, że my chcemy pozyskać ten produkt i działa to zupełnie inaczej niż w przypadku rzeczy usługowych, gdzie bardziej sprzedajemy produkt i rozwiązanie. I zobaczcie teraz, potężna oferta ma wiele komponentów. I teraz pozwólcie, że pokażę Wam dokładnie jakie. I zobaczcie, na przykład niezrównana wartość. Klient musi czuć, że ma super okazję na ręku, coś, co jest totalnie nie do odrzucenia. I teraz dla przykładu. Prowadzę księgowość za 500 zł. Mam wieloletnie doświadczenie i jestem w tym bardzo dobra. To nie wystarczy. A jeżeli powiesz do klienta w ten sposób, prowadzę księgowość w taki sposób, że pozwolę Tobie jako przedsiębiorcy zoptymalizować Twoje podatki i zaoszczędzić nawet do 15 tysięcy złotych rocznie. Albo prowadzę księgowość w sposób bezpieczny, że dzięki czemu Ty śpisz spokojnie za jedyne na przykład 500 zł. To jest zupełnie inne brzmienie tego samego. Drugim komponentem bardzo ważnym w ofertowaniu jest przejrzystość, czyli jeżeli mówimy i transparentność. Jeżeli mówimy bardzo dużymi ogólnikami, czyli zrobię dla Ciebie marketing, który będzie u Ciebie świetnie działał i który pozwoli Ci zarobić, to jest bardzo ogólne. Natomiast jeżeli powiemy do klienta w sposób, nasz system dowiezie Ci od, nie wiem, 15 do 45 leadów miesięcznie, z czego wygenerujesz tyle i tyle sprzedaży.
To jest bardziej oferta, za którą klient się obróci, dlatego że daje konkretne rozwiązania. Oczywiście wiem, że co mi teraz powiesz. Powiesz mi, ok, ale ja nie mogę dać takiej gwarancji. No dobrze, ale jeżeli jesteś teraz firmą, która jest w stanie pozyskiwać te leady, to możesz mu te leady pozyskać temu klientowi, tak? Czy one u niego skonwertują, czy dopełni wszystkich systemów, tego nie wiemy. Ale jest to na pewno lepsza oferta niż zrobię ci ogólne rzeczy. Ogólnych dzisiaj nikt nie chce. Zamiast montujemy energochłonne drzwi i okna, możesz powiedzieć, że montujemy taki system, który pozwoli ci zaoszczędzić x złoty albo 40, obniży twoje rachunki nawet o 40% w takim i takim czasie. To również brzmi zdecydowanie inaczej. Jeśli chodzi o system tworzenia oferty, to jest bardzo ważne, żeby pokazać w nim takie rzeczy jak transformacja, jak przemiana, jak korzyści. I zapamiętajcie sobie bardzo ważną rzecz, że po pierwsze pokazujemy transformację klientowi, pokazujemy jego korzyści, dajemy gwarancję czegoś, tak? I teraz nie mówię na wprost o gwarancji, że na pewno to uzyskasz, ale pokazujemy, co możesz uzyskać, tak? Bo ja też nie powiem Ci u nas na programie, czy u nas w firmie konsultingowej, że na pewno to osiągniesz, bo to zależy od wielu wskaźników, tak? Od tego, czy będziesz to robić, ale mogę Ci powiedzieć, bo wiem, że jeżeli ktoś zastosował ten system sprzedaży na przykład przez high ticket, to może zarobić od do, tak? Od, nie wiem, 30 do 100 tysięcy, od 20 do 50 tysięcy. Dlatego, że wiem, że jeżeli zrobi te wszystkie rzeczy, to to się uda, tak? Jeżeli ktoś przyjdzie do mnie na przykład z małym kontem na Instagramie, to wiem, że mu powiem, słuchaj, teraz musisz wybudować to, to, to i to, zrobić to taką, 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 taki, taki scenariusz i wtedy dopiero możemy wdrożyć ci taką i taką sprzedaż, tak? Bo inaczej się to może nie udać. Ale jesteśmy w stanie coś zagwarantować i coś obiecać i dać konkretną obietnicę. I to jest komponentem dobrej oferty. A więc to, co ważne, żeby zapamiętać, tak jak powiedziałam, pierwsze, nie opisujemy tylko o sobie. Ja widziałam bardzo dużo ofert, gdzie jest tak, jesteśmy firmą, którą stworzyliśmy w tym i w tym roku, bo zrobiliśmy to, to i to. Zobaczcie, to jest totalnie nieciekawe. Jak teraz na przykład, jak teraz zrobić coś fajniejszego, pamiętaj, że masz tylko ułamki sekundy, żeby złapać atencję klientów. Jeżeli chcesz komuś złożyć dobrą ofertę, to pomyśl teraz o następujących rzeczach. Jeżeli chcesz złożyć mi ofertę, to zastanów się, jakie ja mogę mieć potrzeby. Uderz w coś, co jest dla mnie ważne. Daj jakieś na przykład na początku jakiś mocny hook, jakieś badania statystyczne, tak? Na przykład, nie wiem, czytasz coś i powiesz, tylko 20 godzin potrzebujesz, żeby opanować pewną umiejętność, ale większość ludzi tego nie robi, bo wciąż odwleka tą godzinę, tak? Albo i ty zaczynasz czytać, o co w tym chodzi.
Zaczynasz takiego maila czytać, zaczynasz przechodzić dalej. Mogą być takie oferty, które zaczynają się od storytellingu, zaczynają zbliżać naszego odbiorcę do czegoś. Jeżeli chodzi o pewne na przykład i marki odzieżowe, i marki sprzedające produkty, pokazać tą inspirację, tak? I to są rzeczy, które powinny zaczynać tą ofertę. Potem pokazać, jaki osiągniesz rezultat, jak się będziesz czuć z czymś, tak? Jak zmieni to twoje życie, jak wpłynie. To jest to, co mówiłam. Możemy ci zaoferować usługę marketingową, możemy ci dostarczyć 30-50 leadów miesięcznie. Będziesz lepiej chciała tych leadów, bo to wiesz, że to jest konkretne, namacalne i jakieś, tak? Zrobimy ci roadmapę, tak? Twoich procesów indywidualnych, dopasowanych do ciebie. To samo jeżeli idziesz, nie wiem, jeżeli idziesz, załóżmy, na jakąś operację upiększającą, to też nie, wiadomo, że nie dostaniesz tej gwarancji, ale chcesz wiedzieć, co ci ktoś będzie robić, jak to będzie wyglądać, gdzie będziesz mieć cięcie, jak to będzie się goić. Masz też pewne pytania, więc też nie chcesz ogólników. Więc te oferty muszą być bardzo przemyślane. Ja na przykład to, co robię, jak pracuję z klientami, to czasami zmieniamy całkowicie oferty, bo oferty są opisowe. Co ja rozumiem poprzez opisowe oferty? Omawianie poszczególnych kroków. Będziemy robić to, będziemy robić to, będziemy robić to, będziemy robić to. Tego nawet się nie chce przechodzić. Czasami oferty po 5 stron są nie do przeczytania. My je odrzucamy, zanim zaczniemy. I teraz taka dobra oferta powinna po pierwsze mnie w pierwszej chwili zaciekawić, czyli trafić w coś mocno. To mogą być, tak jak powiedziałam, badania, to może być coś, co przykuje moją uwagę, że ja zacznę iść dalej, zacznę ją czytać, tak? To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, bardzo ważnym komponentem takiej mocnej oferty jest właśnie pokazanie transformacji, bądź wzbudzenie w tobie takiej ciekawości, że ty dalej chcesz tam zostać, tak? Czasami jest, wiecie, czasami my oglądamy dzisiaj, mamy nadmiar wszystkiego. Więc te rzeczy są bardzo ważnymi komponentami. Jeżeli, nie wiem, robicie projekty, tak? Projektujecie coś, to nie pokazujcie temu klientowi od razu wszystkiego, tak? Te rzeczy są na etapie umowy. W ofercie ma mi pokazać mój komfort. Ja na przykład czasami jak dostaję ofertę, akurat na przykład, przykładowo od firm, które mi coś projektują, od architektów, to się nie chcę jej czytać, tak? No bo ona jest tak długa, to będzie ten etap, a ten etap, a tamten etap. Ja chcę się dowiedzieć, czy ktoś mi zorganizuje stolarza taniej, czy ktoś mi dostarczy wykonawców, w jaki to będzie plus minus budżecie. Chcę wiedzieć też, czy weźmie cały nadzór na siebie. I to są dla mnie jakby interesujące rzeczy. I mało to, czy ta osoba zrobi to, co ja chcę, tak? I też, co jest dla mnie na przykład fajne, korzystne, Co ja lubię usłyszeć, to lubię bardzo usłyszeć coś takiego, że pokaże mi detale, to czego ja sama nie zrobię. No bo każdy z nas gdzieś w podświadomości ma coś takiego, że myśli sobie, a to ja sobie to sam, tutaj tapetę, tutaj to, tutaj to będzie. Nie, właśnie pokaż tej ofercie, właśnie dbam o takie detale, jak na przykład punkty świetlne, oświetlenie ambientowe, czego sam sobie na pewno nie zrobisz. Dobór różnych materiałów. Wiem, jak zaoszczędzić na tych materiałach, jak z jednej płytki wielkoformatowej wyciąć ileś rzeczy i zużyć na inne elementy, dzięki czemu zaoszczędzisz na przykład 2000, 3000, 5000 i tak dalej. Wiem, jak zdobyć takich wykonawców, u których nie ma poprawek, tak? Których nie będziesz później gonić. I potem dopiero przechodzicie do oferty. Potem dopiero, jak już doprowadzicie z tym klientem do rozmowy i on się decyduje, to wtedy ustalamy szczegóły. Ale na początku ważne jest, żeby ta oferta była mocna, żebym ja chciała do tej oferty dalej wejść. I to jest w systemie sprzedaży bardzo ważne. Wszystkie oferty pod high ticket, które tworzyłam, pokazują transformację, pokazują, czego się nauczysz, czego się dowiesz i gdzie będziesz po tym, że skorzystasz z kursu, z spotkań ze mną. My przecież chcemy efektu. Jak my wychodzimy, nie wiem, na przysłowiowe paznokcie, to my chcemy mieć je zrobione ładnie, tak? Nie chcemy tylko posłuchać, co nam to da. Tylko chcemy wiedzieć co. Chcemy wiedzieć, jaki czas, jakie produkty, jak to będzie wyglądać i dopiero potem cena. Często też wiele osób ogranicza się ceną, tak? Bo mówi, a dobra, to ja muszę opuścić cenę, bo nie będę mieć klientów. Nie, to nie chodzi o cenę. Chodzi o to, że nie prezentujesz swojego produktu w sposób odpowiedni poprzez dobry język wartości. Zobaczcie teraz taki przykład. Obecna oferta, nowa oferta. Nazwa. Zagospodarowanie terenów zielonych. Może być system Zielona Gwarancja. Rezultat. I teraz często jest opisane kompleksowe realizacje. No fajnie, kompleksowe realizacje. A co jeżeli by to brzmiało w następujący sposób? Gotowy teren w 90 dni, bez poprawek, z gwarancją jakości. To już pokazuje, w ile to zrobicie, gwarancja jakości, już czuje się od słowa kompleksowe wykonanie po takie coś, to takie coś mówi do mnie, że to jest ok, to jest profesjonalne. Zobaczcie, jeszcze kolejnym takim tutaj w tym chciałam wam powiedzieć, jest na przykład korzyści. Korzyści możecie przedstawić, jak po wykonaniu tych wszystkich rzeczy zielonych w ogrodzie, to będziesz mieć ładny ogród, albo możesz mieć oddanie inwestycji w terminie i bez reklamacji. I teraz, która przemówi dla mnie korzyść? Ładny ogród jest bardzo czymś, co ja już nie do końca we mnie przemawia, ale oddanie inwestycji bez opóźnień i bez reklamacji to już jest dla mnie większą korzyścią, ponieważ ja wiem, że chcę mieć na przykład ten ogród gotowy na czerwiec, tak?
albo chcę mieć to gotowe na dany okres i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. I teraz chcę Wam powiedzieć taki jeden case study, żebyście sobie wyobrazili, jak to było, jak ja zmieniałam ofertę z jedną z moich klientek. Ona akurat zajmuje się projektowaniem wnętrz i oferta też właśnie to, co powiedziałam wcześniej, była bardzo rozbudowana. Myśmy ją skróciły, pokazały troszkę inaczej ceny, pokazały inaczej język korzyści, poprawiłyśmy widoczność mojej klientki w Google, poprawiłyśmy również widoczność, poprawiłyśmy również komunikowanie się, jeśli chodzi o ofertę, czyli nie wysłanie zimnego maila, jak ktoś zapyta, tylko jeszcze zbadanie potrzeb, jeszcze doprecyzowanie pewnych rzeczy, dopiero wysłanie oferty, potem oferta, co ma na celu, nie od razu sprzedaż, a umówienie się na rozmowę, czyli nawiązanie bliższej relacji, żeby ten klient chciał z nami, żeby poczuł i ta oferta nie ma ci od razu sprzedać. Ta oferta miała mi otworzyć drzwi do następnych rozmów, tak? No bo jeżeli ja dzisiaj daję jakąś ofertę, a ktoś mnie kompletnie nie zna, no to może nawet nie poczuć ze mną więzi, więc ja muszę się zastanowić, ta oferta co ma zrobić. Ta oferta ma otworzyć mi na przykład drzwi do tego, żeby z kimś porozmawiać. Jeżeli ta oferta mi te drzwi otworzy, no to ja mam kontakt z drugim człowiekiem. Jeżeli mam ten kontakt z drugim człowiekiem, no to w tym momencie jest mi łatwiej znowu wyczuwać jego obiekcje i znowu odpowiadać na te obiekcje, tak? I dopiero wtedy domykam tą transakcję. I tak przeszłyśmy przez cały ten system i co spowodowało, że dzisiaj ma pełny grafik i obłożenie praktycznie już do końca roku. I nie zmieniło bardzo dużo. Co zmieniła? Zmieniła trochę ofertę, zmieniła podejście do oferty, komunikuje się bardziej językiem korzyści. Oferta ma inny wymiar, czyli oferta nie ma wymiaru od razu ci chcę sprzedać, tylko oferta ma otworzyć klienta do rozmowy i jeżeli otworzy klienta do rozmowy, no to w tym momencie ona znowu może wyłapywać jego obiekcje i znowu na nie odpowiadać, co pozwoliło jej zamykać 80% transakcji więcej. I to właśnie dla mnie są komponenty dobrej oferty. Więc jeżeli dzisiaj zastanawiasz się, czy twoja oferta jest dobra w całym tym systemie sprzedaży, który teraz widzisz, to jest cały system sprzedaży, to wytnij sobie swoją ofertę i zastanów się, czy ona jest u ciebie dobra i czy u ciebie działa dobrze. Dodam jeszcze małą dygresję, ponieważ tak jak wiecie, prowadziłam firmę Tous i byłam współwłaścicielem jej na rynku polskim. Oferta również w punktach sprzedaży stacjonarnych i tak dalej, to jest prezentacja produktu. Tutaj, jeżeli ja odnotowywałam bardzo duże spadki sprzedaży w momencie złej prezentacji produktu, w momencie, kiedy było za dużo, kiedy nie było ładnej ekspozycji, w momencie nawet, kiedy światło było źle, w momencie, kiedy coś nie było odpowiednio doświetlone. Więc jeżeli działacie w obszarach biznesów stacjonarnych, to uwierzcie mi, że źle zaprezentowana biżuteria, źle zaprezentowane ciastko, źle zaprezentowana odzież, tudzież inna usługa powoduje to, że nie do końca chcemy, tak? Że w usługach, gdzie wchodzi klient, czy w sprzedaży, gdzie wchodzi klient do naszego miejsca, tam odgrywają rolę detale. I to jest również wasza oferta. I tutaj trzeba się bardzo dobrze zastanowić, czy dobrze prezentujecie, a potem, czy dobrze sprzedajecie tą swoją ofertę. Czyli tutaj jakby troszeczkę proces jest zupełnie inny niż w tym, co powiedziałam wcześniej, ale równie ważny i wiem, jakie popełniałam błędy, jeżeli miałam coś nie tak, jeśli chodzi o ofertę. Także dzisiaj chciałabym, żebyście się pochylili nad swoją ofertą, a ja będę dalej przechodzić do całego systemu sprzedaży i dzielić się tutaj większą ilością informacji. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Tym razem było o ofercie, natomiast będę poruszać kolejne elementy systemu sprzedaży. A Wam dziękuję za obejrzenie, za subskrybowanie i bardzo dziękuję za wszystkie udostępnienia, bo jeżeli nie Tobie, to pamiętaj, że może się to przydać komuś innemu.